Zanim pójdziemy dalej, chcemy na chwilę zatrzymać się przy jednym temacie i go spokojnie zamknąć. Chodzi o kość, bo bardzo wiele nieporozumień w implantologii bierze się właśnie z tego, że pacjenci nie wiedzą, jak ją traktować, jak coś, co zawsze da się naprawić.
A prawda jest taka, że kość w leczeniu implantologicznym jest zasobem i co bardzo ważne, zasobem ograniczonym. Tak, kość można odbudować, można ją poprawiać, można tworzyć lepsze warunki biologiczne, ale to nie jest proces nieskończony i nie działa w oderwaniu od czasu.
Dla pacjenta to często brzmi zaskakująco, bo naturalna myśl jest taka: jeżeli teraz się nie zdecyduję, to zdecyduję się później. I nikt nie mówi wprost, że to później może oznaczać zupełnie inne możliwości niż teraz.
Dokładnie. Im dłużej brakuje zębów albo leczenie jest odkładane, tym bardziej kość się cofa i to nie jest kwestia straszenia, tylko biologii. A każdy kolejny etap zaniku oznacza, że pole manewru się zawęża. Nie zanika, ale robi się mniejsze.
Tak, i właśnie to pacjenci najczęściej mówią nam po czasie. Gdybym wiedział, że odkładanie decyzji ma tak realne konsekwencje, inaczej bym na to patrzył, bo nikt wcześniej nie powiedział im, że czas w implantologii naprawdę ma znaczenie.
Dlatego warto jasno powiedzieć. Odbudowa kości jest możliwa i często daje bardzo dobre efekty, ale nie powinna być traktowana jako magiczny przycisk reset. To jest narzędzie, które działa najlepiej wtedy, kiedy jest użyte w odpowiednim momencie i w ramach sensownego planu.
A z perspektywy pacjenta najważniejsze jest to, że wcześniejsze decyzje dają więcej spokoju, więcej opcji, mniej presji, że to już ostatnia szansa.
I to jest sedno tego podsumowania. Największym problemem nie jest brak kości. Największym problemem jest odkładanie leczenia do momentu, w którym dostępnych rozwiązań zostaje znacznie mniej.
Dlatego tak mocno podkreślamy świadomość i rozmowę. Nie po to, żeby kogoś poganiać, tylko po to, żeby decyzje były podejmowane wtedy, kiedy naprawdę jest jeszcze wybór.
I na tym etapie temat kości zamykamy.
A w kolejnych odcinkach przechodzimy dalej do tego, jak wygląda dobre planowanie leczenia i jak czytać swoje realne opcje, zanim któreś z nich bezpowrotnie się zamkną.
Bo w implantologii najważniejsza jest kolejność decyzji, a nie tempo. Zapraszamy.